Chcesz pracować szybciej, wydajniej i usprawnić swoją pracę? Oto cztery niezbędne produkty, które musi posiadać każda osoba z zespołu sprzątającego. Wysokiej jakości sprzęt i środki czyszczące. Odpowiednie akcesoria mają ogromne znaczenie. Wysokiej jakości odkurzacze, mopy oraz bezpieczne i skuteczne środki czyszczące pozwalają zaoszczędzić czas i zapewnić lepsze rezultaty. Wygodny sprzęt ochronny. Chroń zdrowie swojego zespołu i zapewnij mu komfort pracy. Rękawiczki, maseczki i antypoślizgowe obuwie zapewniają bezpieczeństwo i gotowość do wykonania każdego zadania. Uporządkowane przybory. Trzymaj wszystko w zasięgu ręki. Uporządkowane materiały pozwalają zaoszczędzić czas, energię i liczbę kroków. Aplikacja Lula.Cleaning. Żadnych pogubionych wiadomości czy skomplikowanych ustawień. Otrzymuj zadania za pomocą prostego linku i błyskawicznie sprawdzaj swoje priorytety. Otrzymuj powiadomienia o zmianach i skup się na sprzątaniu, a nie na poszukiwaniu informacji. Jeśli chcesz wypróbować Lulę w swoich codziennych zadaniach, zarejestruj się i wypróbuj Lulę Pro przez czternaście dni za darmo.